Czyli wiesz już, że chcesz iść na Camino, ale nie wiesz, jak się do tego zabrać. No ale oczywiście masz już jakieś priorytety. Ogólnie wiesz, że chcesz realnego doświadczenia drogi, a nie taniej podróby, to po pierwsze. Po drugie, chcesz przewodnika, który wyjaśni, opowie, no i księdza, który wesprze modlitwą i Eucharystią. No i po trzecie, zakładam, że chcesz, aby ktoś zajął się całą logistyką, planowaniem, bezpieczeństwem, a ty w tym czasie skupisz się na drodze, na przeżywaniu tego doświadczenia, no i na sobie. To są oczywiście moje założenia, bo sam bym czegoś takiego chciał. I właśnie dlatego robię takie pielgrzymki dla innych. Nazywam się Jakub Pigura, prowadzę biuro mypielgrzymi i od osiemnastu lat organizuję i prowadzę pielgrzymki na Camino de Santiago. Jeżeli zależy Ci na świętym spokoju od przyjazdu na lotnisko do powrotu do domu, na tym, żeby naprawdę poczuć klimat Camino, zobaczyć miejsca, których inni nie pokazują, poczuć smaki i zapachy Hiszpanii, a także, jeśli Ci się uda, doświadczyć czegoś duchowo, to jesteśmy biurem, które powinieneś wybrać. Ale tutaj uwaga, to nie jest wycieczka. Codziennie kilkadziesiąt kilometrów na butach. Będziesz zmęczony, ale gwarantuję, że zadowolony. Kliknij poniżej, sprawdź ofertę i do zobaczenia na szlaku.